Pierwszy zarzut związany jest z miejscem, w którym rozgrywa się najnowsza pana powieść, Morderstwo na Korfu. Dlaczego właśnie w Grecji? Dlaczego właśnie tam?
Bo Grecja jest bardzo inspirująca. Siedzę sobie w cieniu gdzieś tam pod e, palmą albo pod jakimś innym parasolem i tak kombinuję i tak <laughs> patrzę po ludziach i morduję.
Zdaje pan sobie sprawę, że to jest recydywa?
Tak, tak.
Jak to się stało, że znowu Joanna i Betty wracają? Dlaczego, dlaczego właśnie one?
Bo ja je kocham. Bo jedna tam margała, mówię, Jezu, znowu o mnie będziesz pisał, ale nie, spokojnie, dało się, przeżyły.
No, one przeżyły akurat to.
Ja, ja, ja też. Za trzy miesiące mają wrócić z nowym trupem.
No. Betty ma co robić. Kto z państwa w ogóle już czytał Morderstwo na Korfu?
Przeczytałam bardzo szybko, ale najpierw przeczytał mój mąż i stwierdził, że książka jest rewelacyjna i musimy ją wydać. Zadzwoniłam, powiedziałam, że proszę bardzo, możemy rozmawiać, bo książka jest okej. Ale ładnie pisze. Hmm, oczywiście jest to jakaś korekta, no bo to musi być i troszeczkę redakcji, ale jest to dziennikarz, więc ma dobre pióro i nie potrzeba, nie potrzeba aż tyle redagować na nowo. Ta Morderstwo na Korfu jest lepsza, lepiej napisana. To znaczy być może, że atmosfera tej książki jest inna, stąd nam się to wydaje, że jest lepsza. Ale jednak czytelniczki, które już czytały, stwierdziły, że jest lepsza, chociaż obydwie są bardzo dobre.
Lubi pani kryminały?
Kiedyś lubiłam bardzo, potem był moment, że się od nich odsunęłam, a teraz właśnie dzięki Alkowi chyba znów zaczynam lubić.
Joanna zamknęła oczy i starała się nie patrzeć na stojącą tuż przed nią stewardessę objaśniającą, jak zachować się w samolocie. Tego jednego momentu lotu, kiedy to załoga zaczyna synchronicznie machać rękami niczym tancerze w teledysku Madony i tłumaczyć, że gdy zdarza się katastrofa, najlepsze co można zrobić, to zająć się dmuchaniem w wentylek kamizelki pływackiej, serdecznie nie znosiła. Cała reszta nie robiła na niej wrażenia. Ani turbulencje, ani nagłe zmiany wysokości, ani nawet komunikaty o awaryjnych lądowaniach. Tych pierwszych nie zauważała, a najczęściej je w ogóle przesypiała. Drugie traktowała jak oryginalną rozrywkę, a trzecie normę. Jak się zepsuje samochód, to podjeżdżasz do warsztatu i ci go reperują. Samolotu nie naprawią w powietrzu, więc musi wylądować. Proste. Tłumaczyła swojej menadżerce Betty, która miała akurat odwrotne podejście do latania. Choć na ziemi zachowywała się o wiele bardziej racjonalnie niż jej pracodawczyni, w powietrzu z miejsca traciła zdrowy rozsądek. Samoloty uważała za wynalazek sił nieczystych. Każda podróż nimi powodowała u niej ataki paniki już tydzień przed wylotem, a na lotnisku sprawiała wrażenie osoby opóźnionej w rozwoju i z nerwów nie rozumiała, co się do niej mówi.
W czasie lotu zamieniała się zaś w żonę Lota. Traciła zdolność mowy, dostawała szczękościsku, napadów duszności, tików nerwowych i tysiąca innych przypadłości. Joanna najpierw próbowała ją upić, co nie dało żadnego efektu poza jednym, że po godzinie lotu Betty musiała skorzystać z papierowej torebki i to kilka razy. Potem zapisała ją na specjalny kurs dla osób cierpiących na aerodromofobię. Rezultat tego eksperymentu był dość spektakularny, bo w momencie, gdy ruszyły od rękawa na pas startowy, Betty zamknęła oczy i zaczęła mamrotać pod nosem. Jeden, dwa, trzy, nie boję się latać. Jeden, dwa, trzy, samolot jest moim przyjacielem. Jeden, dwa, trzy, nie boję się latać. I powtarzała to przez kolejnych kilka minut, sprawiając na swojej pracodawczyni z każdą chwilą coraz silniejsze wrażenie osoby popadającej w obłęd. Po czym, gdy tylko maszyna oderwała się od płyty lotniska, zemdlała. W końcu wkurzona Joanna wpadła na rewolucyjny pomysł i po cichu zaczęła przed lotem dosypywać swojej przyjaciółce do napojów środki nasenno uspokajające. Zdawało to egzamin znakomicie. A wpadka zdarzyła jej się tylko jedna. Kiedy to dwa razy w ostatniej chwili przełożono im godzinę lotu i Joanna, bojąc się, że leki przestaną działać, podała Betty kolejne ich dawki. W sumie w ciągu kilkunastu godzin menadżerka połknęła ilość medykamentów zdolną powalić nawet młodego tygrysa. Do samolotu wsiadła jeszcze o własnych siłach, ale już po dwóch godzinach lotu na lotnisku w Warszawie wyniósł ją z niego przystojny steward. Betty odzyskała przytomność następnego dnia w swoim własnym mieszkaniu z koszmarnym bólem głowy. Joanna zaś przez parę kolejnych tygodni odbywała bardzo satysfakcjonujące randki ze stewardem, co stało się potem dla niej inspiracją do napisania powieści Podniebne uniesienia, uznanej przez polską edycję Cosmopolitan za jeden z dziesięciu najlepszych rodzimych erotycznych romansów wszechczasów, a przez prasę amerykańską za słowiańską odpowiedź na pamiętniki Fanny Hill. Od tego czasu Joanna została stałą klientką apteki i regularnie uzupełniała swoje zapasy środków nasennych przeznaczonych dla Betty. Jako popularna autorka, której romanse przetłumaczono na kilkanaście języków, często zapraszana była na spotkania z czytelnikami za granicą i musiała wtedy mieć przy boku swoją agentkę, która, kiedy tylko nie znajdowała się w przestworzach, była jej prawą ręką i bez której, co przyznawała w duchu z lekkim żalem, Nie osiągnęłaby w życiu aż tak wiele. Próbowała co prawda kiedyś zrobić Betty przyjemność i dała się jej przekonać do ekspresowych i komfortowych usług P K P, ale po tym jak tarabaniły się do Pragi przez dziesięć godzin w pamiętającym czasy P R L-u gruchocie, którym wnosząc po zapachu transportowano wcześniej osoby cierpiące na nietrzymanie moczu, Joanna stanowczo odmówiła pokonywania większych odległości czymś innym niż samolot. I od tej decyzji nie było odwołania.
Jako osoba bardzo zajęta czytam w nocy i zaczęłam czytać dzisiejszej nocy. Ubawiły mnie już pierwsze sceny i mam nadzieję, że chociaż jeszcze nie zdążyłam dojechać do końca, koniec będzie równie przyjemny, jak był jej początek.
Ponieważ to pierwsza książka, więc trochę się tego nazbierało. Jeśli napiszę kiedykolwiek kolejną, to obiecuję, że będę się bardziej streszczał. To podziękowania. To są podziękowania zamieszczone w pierwszej części, proszę Państwa. Podziękowania zamieszczone w części drugiej.
Raz, dwa.
To nie koniec, nie, nie. Proszę się teraz z tego wytłumaczyć.
Obiecuję, że w części trzeciej będę się streszczał jeszcze bardziej. Ale bo, ale to, bo ja piszę krótkie książki strasznie i moi wydawcy, bo jak ja im za, wysyłam książkę, to oni mówią tak, e, znowu nowelkę nam wysłałeś. I to trzeba tak, wiesz, tak, to znaczy wie pani, trzeba tak, e, <laughs> trzeba tak, tutaj e, spis treści, tutaj spis bohaterów, tutaj podziękowania na osiemnaście stron, zapowiedzi wydawnicze i w ten sposób ukryliśmy to, że książka ma tak naprawdę dziesięć stron tekstu.
I co załatwiłeś? Starsza pani przestała na moment rozwieszać rzeczy w szafie i uważnie spojrzała na męża, który właśnie wszedł do pokoju. Po krótkiej chwili dotarło do niej, że nie musi słyszeć odpowiedzi. Twarz jej ukochanego mówiła sama za siebie. Nie da nam więcej czasu, tak? To ostatnie zdanie było bardziej stwierdzeniem niż pytaniem. Mówi, że mieliśmy go dostatecznie dużo, powiedział starszy pan z rozpaczą w głosie. Kiedy wręczyłem mu kopertę z tym, co uzbieraliśmy, tylko się roześmiał. Kochanie, nigdy nie zbierzemy takiej kwoty. Musielibyśmy wszystko sprzedać. Wszystko. Będziemy zrujnowani. Nie mówiąc już o tym, co zrobi z nami prasa i nasi znajomi. Skąd on się o tym dowiedział? Jak to skąd? Zdziwiła się starsza pani. Nie zauważyłeś tu nikogo znajomego? Nie. Starszy pan otworzył szeroko oczy. A powinienem?
Czasem by się przydało, żebyś był bardziej spostrzegawczy, powiedziała starsza pani dobrotliwym tonem, po czym wróciła do rozwieszania rzeczy w szafie. Spokojnie. Przewidziałam jego reakcję i jak wiesz, lubię mieć plan B. Nie wiem, jaki w tej sytuacji można mieć plan B. Starszy pan usiadł na łóżku i schował twarz w dłoniach. Jego partnerka popatrzyła na niego z czułością, po czym podeszła i pogłaskała go po siwych włosach. Nie ma sytuacji, z której nie byłoby wyjścia, powiedziała łagodnie. Udało się za pierwszym razem. Uda się i teraz. Musisz mi tylko zaufać. Kwadrans później, w pokoju znajdującym się vis-a-vis tego, w którym rozlokowali się starsi państwo, córka popatrzyła z nadzieją na przekraczającą próg mamę. Ta ze smutkiem pokręciła przecząco głową. Nic z tego nie będzie, powiedziała, po czym chlipnęła i podniosła do oczu trzymaną w rękach chusteczkę. Znów będziesz płakać? Zapytała gniewnie córka. A co innego mi zostało? Odpowiedziała matka, ocierając wilgotne oczy. Jej córka wydała z siebie gniewne pufnięcie. Ja się tak łatwo nie poddaję, powiedziała. Sama zobaczysz, że jeszcze wszystko będzie po naszej myśli. Niestety nie udało mi się trafić do tego samego pokoju, co poprzednio, pisał w tym samym momencie na swoim laptopie młody człowiek. Zostałem umieszczony na drugim piętrze. Myślę, że on to zrobił specjalnie i wcale by mnie nie zdziwiło, gdyby domyślał się, po co tu tak często przyjeżdżam. Nic mi nie da, bo nie ma, rozumiesz? Pieklił się pół godziny później w swoim pokoju przedsiębiorca, podziwiając równocześnie kamienny spokój swojej żony. Powiedział, że interesy nie poszły po jego myśli i musimy jeszcze poczekać. Skończony skurwiel. Uspokój się, powiedziała stanowczo jego żona, bo jeszcze mi tu dostaniesz zawału albo wylewu. Wiesz przecież, że masz fatalny cholesterol i nadciśnienie. To przestanę kuźwa jeść masło i zacznę biegać między tymi zafajdanymi krzaczkami w naszym parku, obiecał przedsiębiorca. Czy ty mnie w ogóle słuchasz? Owszem, pewnie tak jak cały hotel. Bo drzesz się, jakbyś był kowbojem i skalpowali cię Indianie na Dzikim Zachodzie. Jego żona wstała i przygłośniła nieco telewizor, wydający z siebie jakieś dziwaczne bulgoty, stanowiące treść programu pod wyświetlonym na ekranie tytułem Greek Pop Music Mix.
Sam wiesz, że to było ultimatum. Naprawdę zależało ci na tej forsie? Znasz odpowiedź, powiedział gniewnie przedsiębiorca. Przecież to ty przekonałaś mnie, żeby przedstawić mu inną propozycję. W takim razie pora wrócić do pierwotnego planu, rzekła ze spokojem jego żona. Przedsiębiorca popatrzył na nią uważnie, a w jego oczach pojawił się strach. Naprawdę myślisz, że damy radę? Zapytał powoli. Nie wiem, czy ty dasz, odpowiedziała jego żona. Ale ja na pewno.
Skąd w ogóle upodobanie do, do zbrodni?
Do mordowania są moje naczelne, to ja nie wiem, czy ja mogę to powiedzieć, ale e, współpracuję e, w zespole, e, który czasami, ja kocham swoich kolegów z pracy, naprawdę to wszyscy wiedzą i wszyscy moi koledzy i koleżanki z pracy to wiedzą, tylko czasami niektórych mam ochotę zamordować, więc to tak się zakończy po prostu, że ja napiszę romans i wszystkie moje przyjaciółki, autorki romansów, które mnie lubią, bo nie robię im konkurencji, <laughs> przestaną mnie lubić.